Witam Państwa serdecznie. <clears throat> Bardzo dziękuję, że chcieliście Państwo dzisiaj być tutaj z nami. Tak jak powiedział Pan Rzecznik, dwóch znakomitych gości, ważne spotkanie, rozwój gospodarczy miasta Skierniewice. Pan prezes i pan marszałek odbyliśmy przed chwilą objazdowy, poglądowy wyjazd terenów, które mamy w Skierniewicach, raz terenów, które są już w Łódzkiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej, dwa, chcemy jeszcze, aby ten teren w Skierniewicach powiększyć o jeszcze kolejne grunty, tak aby jakby zwiększyć szanse i możliwości naszego miasta na pozyskiwanie inwestorów i firmy, które ewentualnie byłyby zainteresowane i chcielibyśmy, aby się w Skierniewicach otwierały. Jak i również pan marszałek, bardzo, bardzo ważne dzisiaj spotkanie i związane głównie z naszymi projektami i środkami, które chcemy pozyskać na nasze inwestycje miejskie, które chcemy realizować i w tym roku, ale też i w latach następnych. Ja bym poprosił może moich gości o kilka zdań tytułem wstępu, a później już będziemy odpowiadać na wszystkie pytania, które Państwo będziecie zadawać.
Witam Państwa serdecznie. Jest mi niezmiernie miło być w Skierniewicach, rozmawiać z Panem Prezydentem o projektach inwestycyjnych. Rzeczywiście Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna jest obecna w Skierniewicach. Na razie mamy dwóch inwestorów, ale jest bardzo obiecujący teren 6 hektarów, który my na bieżąco prezentujemy w swojej ofercie przy każdej okazji, kiedy pojawia się potencjalny inwestor. Dzisiaj mieliśmy okazję być, rozmawialiśmy o tym terenie, rozmawialiśmy ewentualnie o jakimś wspólnym projekcie infrastrukturalnym drogi dojazdowej do tego terenu. No ale myślę, że to, co najbardziej obiecujące, to teren, który znajduje się zaraz w sąsiedztwie. Myślę, że w najbliższym czasie po wstępnych analizach będziemy chcieli włączyć to do Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, tak żeby czy to lokalni przedsiębiorcy, czy to inwestorzy z zewnątrz mogli te tereny oglądać. W tej chwili ja mogę Państwu zdradzić, że globalnie Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna ma ponad 20 projektów w toku. Dwóch z potencjalnych inwestorów zainteresowanych jest tym terenem 6-hektarowym. Zobaczymy, jaki będzie finał, bo zwykle to jest tak, że inwestorzy mają kilka ofert i ostateczna decyzja zależy od nich. No ale teren jest obiecujący, macie Państwo dobrą lokalizację, myślę. To jest przy ulicy Unii Europejskiej.
Ulicy Rybickiego, Unii Europejskiej.
A to może pan prezydent przy następnej konferencji zabierze, żeby pokazać ten teren inwestycyjny.
Objedziemy.
Także jest tam sporo do zrobienia, ale teren jest obiecujący i myślę, że warto tam inwestować, warto rozmawiać z lokalnymi przedsiębiorcami, bo oni też bardzo często w Strefie się potrafią rozwijać. No i jeszcze jedna rzecz. Część z Państwa wczoraj miała okazję ze mną rozmawiać. Spotkaliśmy się dzisiaj też z Panem Prezydentem, z Panem Marszałkiem, dlatego że chciałbym, żeby Pan Prezydent 27 kwietnia pojawił się w Łódzkiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej, gdzie będzie zawiązywany klaster edukacyjny. Wczoraj w Łowiczu mówiliśmy o edukacji, o szkolnictwie zawodowym, które jest bardzo potrzebne. To jest tak naprawdę w tej chwili jeden z głównych tematów w rozmowach z inwestorami. Czy będą mieli odpowiednią kadrę, odpowiednio wykształconą. Taki klaster będzie powstawał z udziałem właśnie kilku samorządowców, dyrektorów szkół, Urzędu Marszałkowskiego i przedsiębiorców, tak żeby ta edukacja, która jest realizowana w poszczególnych miastach, była krojona i szyta na miarę potrzeb lokalnej gospodarki. Także najbliższe nasze spotkanie nie w Skierniewicach, a w Łódzkiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. Jeżeli Państwo oczywiście będziecie mieli jakieś pytania do mnie, to służę.
Ja tylko dopowiem, że <clears throat> ten teren, o który pani redaktor pyta, czyli mamy przy ulicy Rybickiego, jest to 6 hektarów, które jest już w Łódzkiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. Natomiast będziemy się starali o to, aby przy ulicy Unii Europejskiej, mniej więcej to jest po przeciwnej stronie tych firm, które tam dzisiaj już są. I chcielibyśmy, aby ten teren w przyszłości był terenem właśnie też terenem Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej.
A macie Państwo inwestora?
Tak jak powiedział pan prezes, są dwóch inwestorów zainteresowanych, ale no, nie chcielibyśmy dzisiaj tutaj zdradzać ani mówić dalej na ten temat. Są dwa podmioty, które się interesują, więc poczekamy, zobaczymy.
Może chociaż branża.
Te podmioty, które się interesują, interesują się terenem 6-hektarowym.
Na dzień dzisiejszy.
Branży nie będę zdradzał, bo to zbyt mogłoby... Jedna branża rolno-spożywcza, druga branża logistyczna. Z punktu widzenia logistycznego jest to dobra lokalizacja. Natomiast jeżeli chodzi o teren, będzie teren włączany jako teren samorządowy i to jest lepsze rozwiązanie, dlatego że w zależności od tego, jak inwestorzy będą mieli wiedzę o tym terenie, może to być teren, który będzie czy dzielony na mniejsze działki, czy ewentualnie prezentowany w całości.
To przy Unii Europejskiej. My musimy to skomunikować, w sensie zrobić drogę, tak?
Nie, musimy jakby tu będziemy się ubiegać, objęć statusem strefy, tak jest, bo
Przede wszystkim objąć statusem strefy.
A jak długi to proces?
dzisiaj
To wszystko zależy. Jeżeli chodzi o objęcie statusem strefy, myślę, że taki minimalny czas to jest 6 miesięcy od momentu, jak mamy wszystkie niezbędne dokumenty. Najpierw jest decyzja samorządu, prezydenta, rady, zgoda na objęcie tego terenu statusem strefy, potem jest wniosek do strefy, strefa załatwia formalności związane między innymi ze zgodą władz regionalnych Urzędu Marszałkowskiego, która zawsze jest praktycznie pozytywna, i potem ten proces to jest proces, który jest w Ministerstwie Gospodarki, następują konsultacje pomiędzy Ministerstwem Gospodarki a Ministerstwem Finansów i ostateczna decyzja, jak w przypadku każdego terenu obejmowanego statusem strefy, to jest decyzja Rady Ministrów.
To jest ten teren wyłączony z gminy Skierniewice?
tak, to jest to, co przejęliśmy z Instytutem, była zamiana.
A jak z infrastrukturą?
Instytutem.
No, woda, natomiast jeżeli chodzi o inne media, będziemy musieli tam, że tak powiem, je doprowadzić.
Czyli jest woda na razie, tak?
Tak, tak. Woda jest.
Na jakim etapie tej ścieżki całej mogą wystąpić jakieś trudności, które nie pozwolą włączyć tego terenu do strefy? Gdzie może być?
Znaczy ja Państwu powiem tak, znaczy my nie przewidujemy na chwilę obecną, chociaż ryzyka tak naprawdę w każdym projekcie trzeba szacować. Jeżeli jest to grunt samorządowy i w takim kawałku, no to to jest perspektywa bardzo dobra, dlatego że no pierwsze pytania zwykle padają ze strony Ministerstwa Gospodarki. Raczej się nie włącza gruntów poniżej 5 hektarów. Tu jest grunt bardzo ładny. Przede wszystkim weryfikowany jest studium, ewentualnie plan, jeżeli jest. Tam nie ma mieszkaniówki, tylko jest przemysł i usługi, jeżeli chodzi o studium, więc to jest kolejny plus. Jeżeli chodzi o infrastrukturę, jak najbardziej. Jeżeli jest deklaracja, że infrastruktura będzie w tym miejscu realizowana, jest to wystarczające. I z mojego doświadczenia wynika, że włączanie czy obejmowanie statusem strefy gruntów samorządowych jest najmniej obarczony jakikolwiek ryzykami. Najbardziej trudne projekty to są projekty, kiedy jest inwestor, ma grunt prywatny i obejmujemy statusem strefy grunt prywatny. To są bardzo trudne procedury, które również jakby finał jest na Radzie Ministrów, ale to są projekty, przy których już trzeba składać konkretną deklarację co do projektów. Jaki będzie projekt, jaki będzie zakład. W przypadku, gdy mamy grunty samorządowe, mamy ten komfort objęty strefą, mamy ten komfort, że możemy ten grunt prezentować tak naprawdę każdemu inwestorowi.
Czyli to nie jest tak, że my też włączamy pod określony podmiot, który jest w stanie ze swoim interesem, ze swoim biznesem czekać.
Trzeba najpierw włączyć i może się pojawić w międzyczasie taki podmiot. Ja nie ukrywam, że no czasami mamy taką sytuację w strefie, ale to już generalnie mówię, że mamy zapytania o takie grunty, których w strefie nie posiadamy. I niejednokrotnie, jeżeli projekt albo potencjalny inwestor mówi, że ma taki timing, na przykład 2 lata, to potrafimy nawet prezentować grunty, które nie są w strefie. Tutaj rozmawiałem dzisiaj z panem prezydentem na ten temat. Ostatnio strefa miała zapytania o teren w przedziale od 150 do 200 hektarów. Takiego terenu objętego statusem strefy w województwie łódzkim nie ma. Są dwie takie duże działki, które ja wiem, że funkcjonują, ale nie mają odpowiedniego studium. To jest działka, która jest pomiędzy Radomskiem i Piotrkowem Trybunalskim, bardzo duża. Wiem, że Państwo tutaj w Skierniewicach macie 140 hektarów, ale chyba trzeba zmienić studium, jeżeli będzie inne przeznaczenie.
No ale kto by chciał wpuszczać logistykę?
Prawda?
To zależy, to znaczy, a dlaczego? Dlaczego kto by chciał wpuszczać logistykę?
Nie, no bo to rozumiem, że tak duży grunt to kwestia logistyki, tak?
No nie.
Jakichś magazynów, etc., nie?
To nie tylko logistyka. Duże grunty to są przede wszystkim duże koncerny.
Mhm.
Bardzo często branża automotive poszukuje dużych gruntów. Ja w tym przypadku mogę Państwu od razu powiedzieć, przy tym zapytaniu ja nawet nie wiedziałem, jaka to jest branża, ani jaki inwestor. My mieliśmy jako strefa odpowiedzieć, czy mamy taki grunt, jakie tam są media, jaka jest komunikacja. Przy takich dużych działkach od 100 hektarów w górę to jest zwykle branża albo automotive, albo branża logistyczna, albo duży koncern produkujący. I tutaj już można powiedzieć, że w przypadku koncernów potrafią produkować prawie wszystko, więc to są takie już globalne projekty.
Rozmawiali panowie dzisiaj na temat tych 150 hektarów?
Bardzo ogólnie, bardzo wstępnie prezydent powiedział tylko, że miasto posiada taki teren, że jest na etapie analizy, co z tym terenem zrobić.
No, teren poligonu jest terenem nie mającym planu, natomiast jest tam studium i tutaj w przypadku jakichkolwiek innych jakby rozstrzygnięć, no musimy w pierwszej kolejności zmienić studium.
To może ja teraz.
Panie Marszałek, tak, Panie Marszałku, może byśmy prosili.
Głównym celem funkcjonowania samorządu wojewódzkiego jest rozwój gospodarczy. Ten rozwój gospodarczy nie jest możliwy bez rozwoju gospodarczego poszczególnych miast. I to jest temat główny naszych kontaktów z prezydentem i z władzami miasta Skierniewice i stąd także jest dzisiaj spotkanie, które jest kolejnym etapem naszych wspólnych prac, szczególnie ujmując aspekt kontaktów z Łódzką Specjalną Strefą Ekonomiczną. Od samego początku współpracy z panem prezydentem Krzysztofem Jażdżykiem podnosiliśmy ten ważny aspekt funkcjonowania terenów należących do Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, funkcjonowania podstrefy i główny temat zagospodarowania tych terenów, zaproszenia i zainteresowania firm, które chciałyby tu się zlokalizować i prowadzić swoją działalność gospodarczą. Oczywiście zabiegaliśmy o to, aby Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna we wszystkich swoich dostępnych możliwościach, ale także spotkaniach i wyjazdach, misjach gospodarczych prezentowała te walory, które posiadają Skierniewice, tak aby jak najszybciej znalazły się podmioty zainteresowane zlokalizowaniem swojej działalności gospodarczej. Dzisiaj panowie mówili o niektórych aspektach. Jak powszechnie wiadomo, nie o wszystkich szczegółach można mówić. Większość firm do samego końca, tak było w kilku przypadkach w naszym województwie, proszę o zachowanie dyskrecji, różnego rodzaju tajemnic gospodarczych i rozwojowych. Natomiast uznaliśmy, że dzisiaj jest taki moment, w którym należy powiedzieć o tych pracach, które są priorytetowe i które miasto szczególnie interesuje, strefę ekonomiczną i podmioty gospodarcze, które mogłyby się tutaj zlokalizować. Oczywiście potrzebne jest także zainteresowanie rodzimych przedsiębiorców i dzisiaj wiem, że pan prezydent ma spotkanie o godzinie 15 z przedsiębiorcami. Rozmawialiśmy już wcześniej, ale dzisiaj podsumowaliśmy to, co warto tym przedsiębiorcom przekazać, mianowicie o tych możliwościach, które pojawiają się wraz z uruchomieniem finansów nowej perspektywy Unii Europejskiej dla sektora przedsiębiorców, szczególnie małych, średnich przedsiębiorców. W naszym województwie przewidziane jest 476 milionów euro i to są środki w dwóch osiach priorytetowych, pierwszej i drugiej, badania plus rozwój plus wiedza oraz innowacyjna gospodarka. I tutaj chciałbym, aby pan prezydent, władze miasta i osoby, które koordynują ten obszar tematyczny, interesowały wszystkich przedsiębiorców, którzy są tutaj zlokalizowani, aby korzystali z tych możliwości. Podczas dzisiejszego spotkania także rozmawialiśmy z panem prezydentem Krzysztofem Jażdżykiem na temat możliwości wykorzystania środków z Regionalnego Programu Operacyjnego, do którego trzeba się dobrze przygotować i który w połowie roku będzie uruchomiany w formie konkursów, a mianowicie ma to związek z prowadzoną działalnością gospodarczą i ważnym, myślę, sztandarowym projektem, który w tej kadencji władze miasta chcą przeprowadzić, czyli sfinansowanie drugiego przejścia przez Skierniewice, wybudowanie wiaduktu właśnie w ciągu tej drogi i tych terenów, o których mówiliśmy, które powinny być zagospodarowane gospodarczo. To oczywiście się ze sobą wszystko łączy. Dzisiaj pan prezydent przekazał mi te informacje, rangę ich, wagę i wpływ, jaki mogą mieć na rozwój gospodarczy, społeczny miasta Skierniewice. Oczywiście my w Urzędzie Marszałkowskim, w samorządzie także będziemy starać się traktować to tak samo priorytetowo, jak jest to traktowane w mieście Skierniewicach. Oczywiście także ten aspekt szkolnictwa zawodowego był poruszany na naszym spotkaniu, ale ten temat już przed chwilą został omówiony.
Jak Państwo dobrze wiecie, w większości jesteśmy mieszkańcami Skierniewic. To naszym <clears throat> głównym problemem miasta Skierniewice jest tylko jedna przeprawa przez tory kolejowe, która łączy dwie części miasta, osiedle Widok 20-tysięczne ze starą częścią miasta. I dzisiaj No ten problem jest bardzo, bardzo, bardzo duży i to jest nie od dzisiaj, ale od kilku ładnych już lat, więc to się wszystko wpisuje jakby, ponieważ ulica Unii Europejskiej dzisiaj, przy której są zlokalizowane już istniejące firmy, jest ten teren, o którym mówimy, który chcielibyśmy, aby w przyszłości stał się, w niedalekiej przyszłości również jako terenem Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, a dalej przedłużenie, czyli kolejna przeprawa alternatywna dla dzisiejszego wiaduktu, czyli przeprawa przez tory kolejowe. Jest to nowe rozwiązanie komunikacyjne, więc tutaj wcześniej w rozmowach z panem marszałkiem też się dowiedziałem, że na takie nowe rozwiązania komunikacyjne też się mogą pojawić środki i o takie środki się będziemy, w zasadzie już się ubiegamy, mogę tutaj powiedzieć Państwu i będziemy chcieli takie środki pozyskać tak, aby w tej kadencji taką przeprawę przez ten wiadukt, czyli jakby dalszą część ulicy Unii Europejskiej wykonać. Czy jakieś pytania?
Tak, to znaczy przed wakacjami pierwsze konkursy ZRV zostaną uruchomione, a jeśli to w jakiej przestrzeni, dla kogo?
Taki harmonogram pierwszych konkursów będzie przedstawiony przez zarząd, myślę, że w najbliższym czasie i wtedy podamy opinii publicznej właśnie szczegóły, kiedy, jakie konkursy, w jakiej wysokości, w jakich terminach. Na razie takiego szczegółowego planu nie ma, natomiast te spotkania, które odbywamy z samorządowcami, między innymi tutaj w Skierniewicach, mają na celu jak najlepsze, najszybsze przygotowanie się do tych konkursów, aby mieć jak najwięcej planów zrealizowanych. Tak jak pan prezydent podkreślił, te nowe rozwiązania komunikacyjne mają szczególne miejsce w tych projektach i nie warto się bać tych dużych projektów, bo to są bardzo duże projekty. Natomiast na to wszyscy w Skierniewicach czekali, a takiej okazji jak ta perspektywa finansowa nie będzie najprawdopodobniej w przyszłości.
Przepraszam, na pierwszy rzut, nie wiem, duża infrastruktura, nowe technologie, co?
To myślę przedstawi pani marszałek Joanna Skrzydlewska. Ona zajmuje się kwestiami programowania europejskiego i myślę, że tę przyjemność przedstawienia tego harmonogramu jej zostawię.
Ja tylko jeszcze dodam a propos wczorajszego i dzisiejszego wydarzenia, że rzeczywiście tutaj cieszę się, że pan prezydent zadeklarował udział w klastrze edukacyjnym i tutaj też warto powiedzieć, myślę, że to będzie cenna informacja dla szkół w Skierniewicach, że w nowej perspektywie w EFS-ie, nie już nie w RPO, również będą środki na szkolnictwo zawodowe. W strefie bardzo dużo o tym temacie mówimy, bardzo mocno to podkreślamy. Jak pewnie Państwo się zorientowaliście, to jest porozumienie między czterema resortami i strefa współpracuje bardzo mocno z kuratorem łódzkim. I oprócz terenów inwestycyjnych, oprócz infrastruktury, o której zawsze się najwięcej mówi, jednak coraz większą wagę ma to, żeby kadry w danym mieście, w danym regionie były kształcone pod inwestorów, bo coraz częściej nie pada pierwsze pytanie o to, jaka jest cena gruntów, tylko pada pytanie, czy są ludzie do pracy, czy są odpowiednio wykształcone i będę tutaj bardzo mocno namawiał Prezydenta. Będziemy 27 kwietnia o tym rozmawiali w strefie, żeby położyć nacisk, żeby rzeczywiście szkoły zawodowe kroiły tak absolwentów swoich, żeby były to kadry dla przedsiębiorców.
To rzeczywiście takie nowe spojrzenie, bo w pierwszej chwili, jak pan mówi, jako szef strefy przemysłowej, mówi pan o szkolnictwie, to w pierwszej chwili takie zdziwienie, skąd, dlaczego, prawda? A czy to jest taki przejaw tego nowego spojrzenia na problem?
Ja powiem tak, to nie jest tak do końca przejaw. Wczoraj mówiłem w Łowiczu, to nie jest przejaw nowego spojrzenia. Rzeczywiście zadziałało. Teraz dostaliśmy nowego impetu jako łódzka strefa, bo porozumienie czterech resortów i współpraca z kuratorami dodaje nam takiego nowego wymiaru, ale ja Państwu mogę powiedzieć, że tak naprawdę strefa ekonomiczna robiła to od 3 lat. Mieliśmy strefę edukacji, proszę sobie sprawdzić, na ile byliśmy aktywni i takim, można powiedzieć, pierwszym flagowym projektem to było rozwijanie policealnej szkoły, teraz Centrum Kształcenia Ustawicznego Nowoczesnych Technologii, które należy do Urzędu Marszałkowskiego. Świetna szkoła, w której odbywa się między innymi szkolnictwo dualne. To jest to, na czym inwestorom bardzo często zależy. Dwie filie w tej chwili. Filia, która już od dawna istnieje w firmie strefowej, w firmie Hering w Piotrkowie Trybunalskim i jedna nowa filia w firmie niestrefowej, ale można powiedzieć, że strefa majstrowała przy tym, w Radomsku. Chcielibyśmy, żeby powstała filia w Kutnie. Może będzie perspektywa na to, żeby któraś z placówek też współpracowała tutaj ze Skierniewic. I to jest taki temat, który łódzka strefa akurat bardzo mocno rozwija od 3 lat. Teraz mamy nowy impet, teraz wszyscy na to spojrzeli. My mamy ten plus, że mamy know-how rzeczywiście, jak to robić, bo mogę Państwu powiedzieć, że czasami nasza rola musi się sprowadzić tylko i wyłącznie do roli takiego łącznika i brokera. I tutaj przykład na przykład, nie wiem, Ozorkowa, gdzie wystarczyło poznać dyrektora fabryki z dyrektorem placówki, szkoły i nagle się okazało, że mogą ze sobą współpracować, że można uruchomić nowe kierunki specjalnie szyte pod inwestorów, że uczniowie mogą mieć staże i praktyki w zakładzie pracy. No tak to jest, że bardzo często współpraca układa się wtedy, kiedy są relacje i jest zaufanie. I jeżeli strefa może tylko w tym pomóc, to dlaczego nie?
Jakieś pytania może?
Mamy pytania?
To dziękujemy Państwu serdecznie.
Dziękujemy bardzo.